Siemanko Bladerzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu na naszym kanale. Dzisiaj otworzymy sobie Super Hyperiona. Jest to boosterek numer B sto pięćdziesiąt dziewięć z nowej serii Superking. Jak to widzimy na pudełku. Co tu można dużo powiedzieć? Jego właścicielem jest Hyuga Asahi. Jest to druga main postać z nowej serii. Ma on jeszcze brata. Jego brat ma left spina, on ma right spina. Jego brat ma balance type Beya, on ma attack type Beya. W tej trójce, która wyszła na początku tej serii, mieliśmy Ragnaroka, mieliśmy właśnie tego Super Hyperiona i King Heliosa. I oczywiście Ragnarok standardowo Stamina Type Bey, Super Hyperion Balance, no i mamy Attack Type Beya, czyli Super Hyperiona. Tak prezentuje się pudełko w całości. Tutaj mamy właściciela, tak jak już wcześniej Wam pokazałem. Tutaj mamy Beya. Cóż tutaj takiego wchodzi w skład naszego Super Hyperiona? Tak jak mówiłem, jest to Attack Type Bey. Tutaj mamy właśnie tych braci, dwie main postacie z tego anime. Co mamy w Super Hyperionie? Super Hyperion składa się z chipa Hyperion. Mamy, jakby to nazwać, to jest chyba ring od layera. Tak jak żeście mnie poprawiali ostatnio w komentarzu. Dla mnie to jest po prostu część layera. Nazywam to layer, ale jak ring to ring, więc tutaj mamy ring od layera, czyli super. I mamy chassis One Attack. Jest to chassis bez metalowego dysku, czyli po prostu jest połączone, nie mamy tego metalowego dysku osobno, tylko mamy go wpuszczonego w chassis, czyli mamy po prostu Beya złożonego praktycznie z trzech elementów, nawet można powiedzieć, że dwóch, bo cały layer to razem z chassis plus driver, jak stary Nightmare Longinus, po prostu driver przyczepiany do layera. I mamy tutaj nowy driver Exceed. Jest to driver, który posiada końcówkę gumową, żółty element gumowy. Jak wiemy, wszystkie elementy gumowe w bejach są mega, mega, mega silne. Na przykład jeżeli layer ma gumowe elementy do ataku, to wiadomo, że ten atak będzie silniejszy niż plastik w plastik, po prostu jest większy recoil. Więc driver, driver gumowy posiada to, że po prostu, no jakby to powiedzieć, ma większą prędkość, łatwiej się ślizga, jest po prostu szybsze te drivery gumowe są. Co tu się dużo rozwodzić? No pudełko jak pudełko, nic na nim więcej nie mamy ciekawego. Spójrzmy jeszcze raz, jak właśnie wygląda właściciel z jego bejem. Tak słabo fokus łapie.
Tak właśnie wygląda właściwie z Bejem. Ja nie będę Was zanudzał otwieraniem pudełka, tam wyciąganiem taśmy i tego wszystkiego. Po prostu pozwoliłem sobie zrobić to wcześniej. Otworzyłem Super Hyperiona, okleiłem go naklejkami, żeby też nie tracić czasu na oklejenie naklejek. I tak właśnie wygląda Super Hyperion Layer w naklejkach i w całości właśnie w ten sposób się prezentuje. Jak widzicie, jest strasznie gruby ma ten element layera razem z tym chassis. Jest taki masywny, widać, że silny do ataku, ma te właśnie ramiona połączone z ramionami layera. Rozłożymy sobie go, omówimy sobie każdą część po kolei. No co, zaczniemy standardowo od layera i chipa. Jak wiemy, chip teraz nie ma takiego zastosowania jak w G T serii. Pamiętamy, że w G T serii były po prostu ząbki na tym chipie i ząbki właśnie pokazywały, jak ciężko jest zburstować Beya. W tej serii nie mamy po prostu tego. W ringu, ringu z chipem po prostu nie ma tych ząbków. Ząbki znajdują się w chassis. A jak widzimy, jest to ring tylko pod right spiny. Nie możemy tutaj zamontować left spina chassis, tylko, tylko właśnie right spin. Także tak mamy ring z chipem. Tutaj właśnie mamy chassis. To jest one attack. Mamy tutaj właśnie ten metalowy dysk połączony. I to jak widzicie, w środku są te ząbki, te, które wcześniej były właśnie w... Te ząbki właśnie były wcześniej w Gachinko chipie, a teraz właśnie zmienili, że te ząbki są w chassis w środku. No i co? Mamy cztery ramiona, czyli cztery ataki. Wyprowadza prawdopodobnie Bey. Jak widzimy, jest to chassis tylko pod right spina. Right spin chassis, nie zamontujemy go pod left spin. I mamy Exit Driver. Trochę fokusu. Widzicie, ten element tutaj jest ruchomy, czyli prawdopodobnie, nie prawdopodobnie, na pewno, jeżeli Bey mamy środek areny i mamy te brzegi, te brzegi są zazwyczaj troszeczkę wyżej. Jeżeli ten driver po prostu zahaczy o te brzegi, przyspiesza po prostu. Ten element ruchomy daje mu to, że właśnie jest to przyspieszenie przy kontakcie z krawędzią stadionu i on wtedy tak strasznie szybko kręci się dookoła. I ta gumowa końcówka, która jest w środku, właśnie mu umożliwia tą prędkość. Im lepszy driver i jeszcze do, do tego, jeżeli jest driver płaski, to od razu wiadomo, że to jest attack type i on będzie rozwijał niesamowitą prędkość dookoła stadionu. Jeżeli mamy czubek, to będzie stamina i defense tak bardziej i on będzie trzymał środek, ale gumowy element plus jeszcze płaski, to od razu wiemy, że to jest atak i nie ma dyskusji. Złączmy go sobie.
Cyk. Tutaj montujemy driver. I mamy Super Hyperiona w całości złożonego w naklejkach. Tak się właśnie prezentuje. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja Wam dziękuję za oglądanie filmiku. Mam nadzieję, że unboxing Wam się podobał. Co do nowych Bey, czyli Valkyrie i Satana, to nie wiem jak, nie wiem, czy szybko pojawią się na kanale, gdyż zamówiłem je do Polski, a aktualnie jestem w Anglii, nie mogę za bardzo wyjechać przez naszego niesamowitego koronawirusa, więc ten unboxing może się przeciągnąć. A prawdopodobnie, bo Chris Satan jest w, Satan jest po prostu w random boosterku i zamówiłem całego seta tych boosterków, więc prawdopodobnie jednego z tego random boosterka będę miał na giveawaya. I zobaczymy. Może jednego, może dwa, zobaczymy, jak to będzie. Ale obserwujcie nasz kanał, bo może w niedługo, może niedługo pojawi się po prostu filmik z nowym giveawayem. A ja się z Wami żegnam. Zapraszam Was na nasze social media, do, zapraszam też do łapkowania w górę i udostępniania, bo im większy zasięg, tym będzie nas więcej, będzie łatwiej coś zorganizować w Polsce, na przykład jakiś turniej. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Jak już wrócę do Polski, to postaram się, ja myślę gdzieś czerwiec, lipiec, tak w bardziej wakacyjnych terminach zorganizować jakiś turniej. Zbiorę Was wszystkich chętnych na jakiejś grupie na Facebooku, najlepiej na naszej. I obgadamy, jakie miejsce byłoby najlepsze, gdzie by się zebrało właśnie najwięcej ludzi w jakimś mieście. I po prostu zabiorę cały nasz staff i zorganizujemy sobie jakiś turniej, kupimy jakieś takie małe nagrody, może jakiegoś beja dla zwycięzcy i po prostu postaramy się rozwinąć trochę tę naszą zabawę w beje w Polsce. Może stworzymy jakieś miłe community. Nie wiem, zobaczymy, bo tutaj w Anglii naprawdę bardzo przyjemnie się gra. Turnieje nawet mają po czterdzieści osób. Jest mega, mega super atmosfera. Można sobie pograć, można sobie potrenować, można się powymieniać jakimiś swoimi combo. Także mam nadzieję, że w Polsce uda nam się to odwzorować. Ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Przepraszam, że tak długo na niego czekaliście, ale mam teraz dużo rzeczy na głowie. Ale mam nadzieję, że mi wybaczycie i będziecie czekać na kolejne filmiki. Montuję cały czas dla Was walki, ale naprawdę nie jest to proste, bo nie mam, nie mam za dużo czasu, żeby siedzieć tak przed komputerem i montować, ale myślę, że pojawią się już niebawem. Mam nadzieję, że Wam się spodobają, a ja się z Wami żegnam i siemanko. Cześć.